Szczęść Boże. Cieszę się, że chcecie dzisiaj posłuchać tego nagrania, tego rozważania. Mam nadzieję, że mieliście dobry dzień. A nawet jeśli taki nie był, jeśli z jakichś powodów uważacie, że był nieudany, jakoś nieprzyjemny, to mam nadzieję, że będziecie mieli dobrą noc. I wierzę, że to, czy ta noc będzie dobra, w dużej mierze zależy po prostu od nas, od naszej decyzji. No i też od tego, czy Pana Jezusa zaprosimy do tej nocy. Bo przecież On jest źródłem dobra. Jeśli coś ma być dobre, no to tylko z Nim. Posłuchajcie słów Ewangelii, postarajcie się przyjąć je jako skierowane do Was, tak bardzo osobiście. To jest z piątego rozdziału Ewangelii Świętego Jana, Ewangelia, którą czytaliśmy dzisiaj w Kościele. Potem było święto żydowskie i Jezus udał się do Jerozolimy. W Jerozolimie zaś jest przy Owczej Bramie sadzawka, nazwana po hebrajsku Betesda, mająca pięć krużganków. Leżało w nich mnóstwo chorych, niewidomych, chromych, sparaliżowanych. Znajdował się tam pewien człowiek, który już od lat trzydziestu ośmiu cierpiał na swoją chorobę. Gdy Jezus ujrzał go leżącego i poznał, że czeka już dłuższy czas, rzekł do niego: czy chcesz wyzdrowieć? Odpowiedział mu chory: Panie, nie mam człowieka, aby mnie wprowadził do sadzawki, gdy nastąpi poruszenie wody. W czasie, kiedy ja dochodzę, inny wstępuje przede mną. Rzekł do niego Jezus: wstań, weź swoje nosze i chodź. Natychmiast wyzdrowiał ów człowiek, wziął swoje nosze i chodził. Jednakże dnia tego był szabat. Rzekli więc Żydzi do uzdrowionego: dziś jest szabat, nie wolno ci dźwigać twoich noszy. On im odpowiedział: ten, który mnie uzdrowił, rzekł do mnie: weź swoje nosze i chodź. Pytali go więc: cóż to za człowiek ci powiedział, weź i chodź? Lecz uzdrowiony nie wiedział, kim on jest, albowiem Jezus odsunął się od tłumu, który był w tym miejscu. Potem Jezus znalazł go w świątyni i rzekł do niego: oto wyzdrowiałeś, nie grzesz już więcej, aby ci się coś gorszego nie przydarzyło. Człowiek ów odszedł i oznajmił Żydom, że to Jezus go uzdrowił. I dlatego Żydzi prześladowali Jezusa, że czynił takie rzeczy w szabat.
To jeden z wielu ludzi, którzy słyszą od Jezusa takie pytanie, czy chcesz wyzdrowieć, albo co chcesz, żebym ci uczynił, czego pragniesz. Jezus często to powtarza i myślę, że warto, żebyśmy dzisiaj tego wieczoru właśnie usłyszeli Jezusa, który przychodzi do nas i to pytanie nam zadaje. Siedzisz sobie w swoim pokoju, może leżysz już w łóżku, czy w jakiejkolwiek sytuacji jesteś i przychodzi do ciebie Jezus i pyta. Pyta o twoje pragnienia, o twoje marzenia może, o twoje dążenia, aspiracje. To jest dla Niego ważne. Ale warto też zwrócić uwagę, że to jest teraz, wieczorem, na koniec dnia. I można tak sobie popatrzeć na cały dzień, na to, co robiliście i zastanowić się, jak te czyny, słowa, jakieś nasze czynności dzisiejsze wyrażały nasze pragnienia. Jasne, że dużo rzeczy robimy dlatego, że taki mamy obowiązek, czy ktoś nam kazał, ale można popatrzeć na to, co robiliśmy z własnej woli. No na przykład, czego szukałeś w internecie, czego, co żeśmy oglądali, czego słuchali, z kim i w jaki sposób się kontaktowaliśmy. I w związku z tym, jakie za tym są pragnienia, jakie dążenia przez nas przemawiały. To takie dobre pytanie na stałe do rachunku sumienia, ale też trochę tak do poznania samego siebie, do odkrycia tego, jacy jesteśmy. A jak tak się pozastanawiamy nad tymi różnymi swoimi pragnieniami, to można zauważyć, że większość z nich, czy te najgłębsze z nich, są, mogą się, mogą być streszczone w tej odpowiedzi, którą ten chory dał Jezusowi. Panie, nie mam człowieka. Na pytanie Jezusa on mógł odpowiedzieć na milion różnych sposobów. Myślę, że najbardziej oczywiste byłoby: Panie, przecież leżę tu już trzydzieści osiem lat, o niczym innym nie marzę, żeby być zdrowym. A jednak mówi: Panie, nie mam człowieka. Może dlatego, że przez te trzydzieści osiem lat zdążył się zastanowić nad swoim problemem, nad tym, że jego istotą nie jest tak naprawdę to, że nie chodzi, ale to, że nie ma człowieka.
I jeśli się zastanawiamy nad swoimi dążeniami, to odkryjemy to samo, że w nich wszystkich jest zawarte to, że potrzebujemy człowieka, że dążymy do relacji. Dlaczego? No bo jesteśmy stworzeni na wzór Trójcy Świętej. To takie piękne, że w nas jest obraz y, trzech osób, które się kochają nieskończoną miłością, niepojętą, przekraczającą nasze, nasze jakiekolwiek wyobrażenia. I w praktyce łatwo zobaczyć, że to, czym żyjemy, to, co jest dla nas ważne, to są właśnie przede wszystkim jakieś relacje. Nawet kiedy wydaje się, że myślimy tylko o sobie, no nie wiem, dbamy o siebie, jakoś rozwijamy się, zwróćcie uwagę, czy uczycie się języków, czy uprawiacie jakiś sport, czy cokolwiek innego. Bardzo często, jeśli jest to coś, na czym nam zależy, to zależy nam dlatego, że chcemy to potem wykorzystać w budowaniu relacji, chociażby po to, żeby na kimś zrobić dobre wrażenie. I czasem przyjmuje to taką spłyconą formę. Czasem przesadnie dbamy właśnie o jakiś wizerunek, przesadnie zależy nam na opinii innych, innych, z którymi tak naprawdę nie jesteśmy w żadnej relacji. Ale zawsze, nawet jeśli to jest tak kiepsko wyrażane, to gdzieś w głębi jest to głęboko zakorzenione w naszej naturze dążenie do wchodzenia w relacje. I jeszcze jeden ważny aspekt tutaj w tej odpowiedzi tego chorego człowieka. On nie ma człowieka, jak to wyraża, mimo że wokół niego jest mnóstwo ludzi, mnóstwo chorych, cierpiących na różne dolegliwości. Ale on ich wszystkich traktuje i oni siebie nawzajem traktują jako zagrożenie, jako konkurencję. Zanim ja dojdę, to inny schodzi przede mną. I może być tak, że właśnie ludzi, którzy, których mamy wokół siebie, traktujemy jako zagrożenie albo konkurencję. W tym czasie jesteście więcej czasu ze swoimi rodzinami. Może warto popatrzeć na to w ten sposób. Czy nie ugrzęźliście już w takim patrzeniu na te osoby bliskie jako kogoś, kto jest jakimś zagrożeniem, kto zabiera mi przestrzeń życiową?
I zobaczyć w tych właśnie najbliższych osobach ludzi, których Pan Bóg nam daje jako odpowiedź na nasze pragnienie człowieka. Pan Bóg w nas stworzył, zawarł w naszym stworzeniu pytania, a jednocześnie dał nam na wyciągnięcie ręki podręcznik z odpowiedziami na te pytania. Tylko trzeba ten podręcznik otworzyć, trzeba do niego sięgnąć, trzeba podjąć ten wysiłek. I może to byłby taki dobry wniosek z tych naszych dzisiejszych rozważań, żeby na osoby, które są blisko nas, na nasze rodziny, popatrzeć jako na nieotwartą jeszcze może, a może jeszcze nie do końca przeczytaną księgę zawierającą odpowiedzi na nasze pytania. Warto wzbudzić w sobie takie pragnienie, żeby podjąć ten wysiłek i otworzyć, otworzyć tę, tę księgę. To tyle moich rozważań na dzisiaj. Pomodlę się jeszcze za was, a wy łączcie się razem ze mną w tej modlitwie. Panie Jezu, proszę Cię za tych wszystkich, którzy słuchali tego nagrania. Daj im dobrą noc i szczęśliwy, radosny dzień. Daj im jutro, tak jak powiedziałeś, wstać i chodzić, wziąć swoje łoże, czyli swoje życie w swoje ręce. Ale przede wszystkim proszę Cię, Panie Jezu, żeby ich oczy były otwarte na tych, których mają wokół siebie i żeby potrafili kochać taką miłością, do jakiej są stworzeni. Amen. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Śpijcie dobrze. Dobranoc.